Hello dear friends, my name is Artur Cygert and welcome to Lębork w historii drugowojennych według pezeta. Jesteśmy w Lęborku, gdzie zobaczyłem pomnik ISA 2. Proszę bardzo, można zobaczyć. Wejdę bliżej. Tutaj jeszcze z tyłu, można sobie zobaczyć. Kurde, nie spodziewałem się, że takie rzeczy są w Lęborku, ale ciekawe. Ja tak wam powiem, pierwszy raz jestem w Lęborku, naprawdę. Tak tylko przejazdem byłem. Spodziewałem się, że takie rzeczy są tutaj właśnie ciekawe. Zajebisty staw jest. Przypomniał mi Brzuszkowice trochę. A to jeszcze jest tablica informacyjna. Dane techniczne czołgu ciężkiego IS-2. Załoga 4 osoby, masa 46 ton. Napęd. Silnik dieslowski, czterosuwarowy, 12-cylindrowy w układzie F, pojemność 38 080 cm2, o mocy 520 koni mechanicznych przy 2000 obrotach na minutę, chłodzony cieczą, prędkość maksymalna 37 km, zużycie paliwa 300 do 350 litrów oleju napędowego na 100 km, pojemność zbiorników paliwa 520 zbiorniki wewnętrzne, dodatkowe zewnętrzne 300 litrów. Zasięg po drodze 150 km, w terenie 110-10. Uzbrojenie armata 122 mm. Pokonanie przeszkód 36 stopni, row wysokości 250. O Jezus. No tego mi się nie chce czytać, ale możecie sobie przeczytać. Zostawiam wam trochę. Tak. I to jeszcze jest mapa. Czołgi jest na wyposażeniu 4. Pułku Czołgów Ciężkich w składzie pierwszej Armii WP oraz 5. Pułku Czołgów Ciężkich w składzie drugiej WP. I to jeszcze można sobie zobaczyć z Berdyczowa koło Kijowa do Chełma, Warszawa, Bydgoszcz, Mirosławiec, Kołobrzeg, Godziowce, Wierzeń, Bratków i aż do Kielc. Kurwa jest Kielcz, nie wiem. Wszystkim za oglądanie tego super odcinka. Hope you enjoyed this odcinek. Cześć.